O, teraz produkt, który bardzo lubię. Bardzo lubię, bo jestem fanką loftów, fanką betonów i jest taki produkt, który jest pod względem takim właśnie loftowo-industrialnym świetny, mianowicie mówię tutaj o żywicy epoksydowej. Natomiast żywica epoksydowa ma taki swój ogromny minus, mianowicie jest to produkt, który ciężko położyć, znaczy trzeba znać technologię kładzenia tego produktu i dużo firm, które kładzie żywicę epoksydową, to są firmy, które lubią kłaść je na dużych powierzchniach. Nie lubią przychodzić do pojedynczych mieszkań i mam bardzo duży problem z tym, żeby znaleźć dobrego wykonawcę do takiej żywicy epoksydowej, którą robimy na niewielkiej powierzchni, na przykład sześćdziesięciu metrów kwadratowych mieszkania. Jeżeli znacie taką osobę, albo znacie taką firmę, albo jesteście tą firmą, to koniecznie mi skomentujcie, bo z przyjemnością zobaczę Wasze realizacje i powspółpracuję z Wami, bo mam takie realizacje i czasami klienci mnie pytają o tą żywicę epoksydową i no niestety naprawdę brakuje mi do tego ludzi, więc jest to produkt, który jeżeli kładziony jest na małej ilości podłogi, no niestety może się okazać, że nie znajdziemy po prostu takiej firmy, która będzie chciała to wykonać. Natomiast takich bardzo pozytywnych rzeczy na temat tej epoksydy to jest oczywiście wysokość, bo jest to bardzo niewielka wysokość. Niestety trzeba mieć bardzo równą wylewkę zrobioną do tego, stąd mówię o wykonawstwie, że nie jest to proste i mogą być z tym, może być z tym pod górę najzwyczajniej w świecie. Jest to produkt, który może mieć właściwie dowolny kolor, który sobie wymyślimy. Jest to produkt bardzo trwały, bardzo, moim zdaniem bardzo elegancki, super do sprzątania, bo przecież nie ma żadnej fugi, która zbierałaby brud, tylko jest to jedna gładka powierzchnia. Jest to produkt powiększający przestrzeń, przez to, że jest bardzo spójny i mm, ja lubię te produkty wykończone takim błyszczącą żywicą, takim, taką błyszczącą taflą, która wygląda troszeczkę jak woda, dzięki czemu odbija przestrzeń i powiększa tą przestrzeń. Widzicie, ja się już uśmiecham, jak o tym opowiadam, bo po prostu żywica epoksydowa jest naprawdę bardzo fajną, oryginalną, bardzo posadzką, ale bardzo, bardzo mi się podoba. I to jest posadzka, którą możemy używać na ogrzewanie podłogowe. To jest posadzka, którą możemy używać także w miejscach wilgotnych.